Posłuchajcie, ludzie, opowieści mej o tej grupie, która pokochała mnie. Była piękna, pomarańczowa, jej celem jest Częstochowa. Wszyscy wiedzą, że ona się trójką zwie. Trójkoma, trójkoma, trójkoma. Żeby dobrze trud pielgrzymowania znieść, patronowi swemu zaśpiewaj tę pieśń. Kto się Józefowi zwierzy, ten nie będzie mieć pęcherzy, on opieką swą otoczy stopy twe. Trójkoma, trójkoma. Kiedy pierwszy raz poznałem klimat ten, to od razu zrozumiałem, kocham cię. Wziąłem kabel drżącą ręką, powiedziałaś mi, trójeczko, powiedziałaś, że ty także kochasz mnie. Trójkoma, trójkoma, trójkoma. Szliśmy w piątce i czuliśmy dyskomfort, ale w trójce to jest zawsze prima sort. Nasi księża wszystkim kadzą, porządkowi tubę dadzą. Szkoda, że tylko raz w roku można iść. Trójką. Naszego wzruszenia nie przeszkadza, że w deszczu musimy iść. Chociaż nasze ciuchy już zaczęły gnić. I choć namiot deszcz zaleje, Józef wiatr ciągle chwieje, jednak fajnie tym pielgrzymem w trójce być. Trójkoma.
Naszego wzruszenia, wzruszenia, raz. Naszego wzruszenia nie będziemy kryć, bo przez długi czas udało nam się zżyć. Lecz wesoła nasza mina, lecz wesoła nasza mina przewodnika jak Dawida, cała Polska chciałaby takiego mieć. Tylko ma, tylko ma, tylko ma.